Nie będziesz zarabiać ponad 10 tysięcy złotych miesięcznie na czysto w swoim biznesie, jeżeli nie stosujesz metody życzliwych konwersacji. Życzliwe konwersacje to metoda pozyskiwania klientów, która skupia się na budowaniu relacji i dawaniu wartości i składa się z trzech kroków. Pierwszy krok. Ruch na Twój profil. Może to być płatna reklama na Facebooku, Instagramie, YouTubie, TikToku lub może to być ruch z tych platform, ale z organicznych treści. Ale potrzebujesz ruchu, żeby zainteresować potencjalnych klientów swoją usługą. Druga część. Konwersacja. Inicjujesz konwersację na czacie, aby zbudować autorytet, zaufanie oraz pokazać ekspertyzę. Robisz to za pomocą dawania rad w 100% za darmo. Gdy widzimy, że potencjalny klient potrzebuje więcej pomocy, zapraszamy go do kolejnego kroku. Trzeci krok. Rozmowa 1 na 1. Na rozmowie wideo czy też telefonicznej zadajemy głównie 4 pytania. Po pierwsze, w jakim miejscu jesteś, czyli punkt A. Po drugie, jaki masz cel, czyli punkt B. Pytanie trzecie, jaki masz największy problem z dotarciem do punktu B i dlaczego dalej jesteś w punkcie A? I czwarte pytanie, czego próbowałeś do tej pory, aby osiągnąć swój cel? Na podstawie tych pytań pokaż im, co muszą zrobić, aby dojść do swojego wymarzonego celu w 100% za darmo. Natomiast jeżeli chcesz pozyskać klienta, zaproponuj mu płatną implementację tego planu. Na tym polega sprzedaż bez wciskania.